Siemanko, witam serdecznie. Spotkaliśmy się tutaj w WCA z Albertem Odzimkowskim. Cześć, Albert.
Siemanero.
No świeżo po MML-u. Co ci tym razem naprawiali?
To znaczy teraz to już usuwali tylko szwy, no i miałem USG gałki ocznej. Wszystko jest gitara, także niedługo będę tutaj hasał na macie z powrotem.
Dzisiaj Wigilia klubowa, no ale są małe perturbacje, bo kurde w lokalu, w którym miała być Wigilia, pękła rura z tego, co słyszałem, bo mieliśmy tam nagrać wywiad wcześniej. I co, myślisz, że wszystko bez zmian się odbędzie?
No przypuszczam, że jak jest pęknięta rura, no to rura nie przeszkodzi z Wigilią, no pewnie będą jakieś przenosiny gdzie indziej, także wydaje mi się, że na pewno Wigilia klubowa się odbędzie, także ja jestem tutaj spokojny. <laughs>
Albert, miała być walka wieczoru? Była walka wieczoru, słowa dotrzymałeś, szapoba.
To znaczy ja nie obiecywałem, że będzie, tylko że powiedziałem, że na pewno chciałbym, żeby była walka wieczoru, aczkolwiek no na pewno jest lepiej czasami ładnie, przepraszam, lepiej jest brzydko przegrać niż ładnie, Jezu, przepraszam, brzydko <laughs> wygrać niż ładnie przegrać, no wiadomo, no ja i Michał daliśmy z siebie wszystko, przede wszystkim najbardziej to się cieszę z tego, że z tych rzeczy może, których się cieszę, bo przede wszystkim musiałem się naprawdę mocno przegryźć, no bo wiadomo, że jeśli ktoś jakiś tam okres czasu, no ja 3 miesiące myślałem, robiłem wszystko, żeby zminimalizować maksymalnie to ryzyko porażki, no niestety, no, Michał okazał się lepszy, wygrał ze mną ten pojedynek.
Brzydko wygra.
No jedyna taka radość taka dla mnie to właśnie, że dałem emocje kibicom, że naprawdę cieszę się, że ludzie odebrali tą walkę, że naprawdę było co oglądać i że przyniosłem emocje tym kibicom, którzy tak za mną po prostu licznie jeżdżą. To mnie cieszy i wiadomo, też motywuje dalej, bo wiadomo, mam super rodzinę, mam super kibiców, mam się dla kogo bić, no ale aczkolwiek, no wiadomo, no ja chciałem i robiłem wszystko, żeby wygrać. Obiecałem, że dam siebie wszystko, że będzie wojna, no uważam, że wojna była, dałem siebie wszystko, no ale no niestety Michał tego dnia po prostu był lepszy.
Co zaważyło na takim, a nie innym obrazie tej walki? No bo dość szybko też złapałeś kontuzję w tej walce.
Znaczy, no, Michał jakoś, nie wiem, to nie był jaki prawidłowym ciosem trafił, no i ta powieka moja spadła na dół. Mam 8 szwów na powiece, ale też w żaden sposób nie chciałbym, bo to jest takie, to jest gdybanie i tłumaczenie. I tak naprawdę najgorzej jest to, że w momencie, gdy coś nie idzie po mojej myśli, ja zareagowałem taką agresją i wbiłem sobie w głowę, że po prostu muszę zaryzykować i tak dalej, że i zrobiłem z tego taką bitkę. Choć na tą bitkę się naprawdę nastawiałem, ale, że tak powiem, nie do końca kontrolowałem, uważam, te emocje i po prostu tego wszystkiego było może zbyt dużo, ale to wiadomo, mądry każdy Polak <laughs> po szkodzie i tak dalej. Także, no wiadomo, wydaje mi się, że na takim poziomie zawodnik powinien sobie przede wszystkim umieć radzić z pewnymi przeciwnościami. Ja miałem też, nie wiem, na przykład z Oskarem potrafiłem, nie wiem, złamałem rękę i od razu zmieniłem game plan i wydaje mi się, że tutaj też może to powinno pójść bardziej w tą stronę. No wiadomo, no powieka spadła, 8 szwów na powiece, trochę było problemów z tą wizją. Fajnie też Michał od razu zauważył i w narożniku, żeby po prostu odchodzić w swoje prawo, w moje lewo i automatycznie jak Michał bił ten lewy prosty, to też naprawdę, naprawdę nie widziałem tej ręki. No Michał świetnie się przygotował, potrafił od razu dostosować nawet zmianę tego game planu, tak mi się wydaje, dostosować sobie do warunków, które się po prostu dzieją w walce i po prostu, no cóż, był lepszy, ten podbródek, który mnie trafił bardzo precyzyjnie, tak naprawdę to potem już, tak naprawdę to był już typowo autopilot, to była rzecz, widać, że tą rzecz oni, wydaje mi się, że szykowali, widać, że to naprawdę musiał to robić ileś i naprawdę miał to naszykowane na mnie, trafił mnie bardzo precyzyjnie. No udało mi się tam dalej kontynuować tą walkę, ale już mi naprawdę było ciężko wejść w tą walkę z powrotem, także wielkie dla brawa dla Michała, no Michał był tego dnia lepszy, a jedynie taki to, co może być dobre dla mnie z tego, to po prostu, że daliśmy dużo emocji kibicom, że walka się mogła podobać, choć no wiadomo, że wolałbym i zupełnie, zupełnie oczekiwałem innego werdyktu.
Albert, jak podobała Ci się atmosfera w Gliwicach i cała oprawa tego KSW?
No super, kurczę, naprawdę super. Znaczy, ja też myślałem, że zrobi na mnie to takie inaczej, że... Znaczy inaczej, bo też gdzieś myślałem z tyłu głowy, że może to będzie, kurczę, żeby mnie to nie przerosło i tak dalej, ale naprawdę spoko, wszedłem do walki, wszedłem w walkę, naprawdę wydaje mi się, że nie inaczej niż w inne walki, no przede wszystkim mega mi się podobało, w sensie takim, że naprawdę robione jest to z mega rozmachem. No to jest jednak niesamowite, kiedy jest 18 tysięcy ludzi na trybunach, kiedy trafiasz i kiedy słychać wow, to naprawdę wtedy to wow cię w klatce całkowicie przeszywa i to jest mega i też wydaje mi się, że w momencie tego pierwszego kryzysu też bardzo mi ci kibice pomogli właśnie przetrwać ten pierwszy Pierwszy taki kryzys. Także no coś niesamowitego i każdemu zawodnikowi naprawdę życzę, żeby po prostu coś takiego przeżył na swojej skórze, bo to po prostu to jest coś wspaniałego na pewno.
Jak spędziłeś tę chwilę po walce swojej, ten wieczór sobotniego KSW?
Wieczór sobotniego KSW, no to właśnie, znaczy właśnie też podziękuję bardzo tej KSW, bo ja też się nigdy nie spotkałem z taką opieką zawodników. Naprawdę to czuć, że to jest wielka federacja, dobrze zorganizowana, ale czuć tutaj, że to jest jedna wielka rodzina i naprawdę każdy się martwił bardzo o moje zdrowie, bo trafiłem do ratowników, ratownicy zszyli mi tylko łuk brwiowy, powiedzieli, że powieki nie mogą zszyć. Szybko karetka, pojechałem do okulisty, zostałem tam opatrzony w szpitalu w Bytomiu, potem przyjechał po mnie samochód, który mnie odebrał, odwiózł potem na miejsce, no ale no niestety już gala miała się ku końcowi, także no nie miałem okazji śledzić tych walk, a też nie byłem do końca też takim naprawdę nastroju na to, żeby te walki jakoś tam śledzić i się dodatkowo nimi emocjonować. Jedynie co zrobiłem, to tylko wyszedłem podziękować moim kibicom. A jeśli chodzi o samą galę, no to pierwszy raz brałem udział w takim wydarzeniu. No i jeśli chodzi o samą oprawę, to są jak najbardziej pozytywne i jeśli chodzi o organizację, no to mega.
To w ogóle nie był zbyt szczęśliwy wieczór dla całego WCA. Jakie nastroje w klubie panowały po tym evencie?
No na pewno gorzkie, no na pewno gorzkie, ale też no taka jest droga wojownika, no na pewno też ważne jest to, żeby cieszyć się z tych, robi człowiek wszystko, żeby wygrać, no ale to trafiają się, zdarzają się porażki i przede wszystkim ważne jest to, żeby wyciągnąć wnioski, tak, żeby po prostu dalej minimalizować to ryzyko porażki gdzieś tam dalej i no wiadomo, no nie masz czego się cieszyć, tak, no bo trzech zawodników WCA, no i trzy w plecy. I tak naprawdę wszystko przed czasem, także no wiadomo, że nastroje były gorzkie, ale też, no nie wiem, ja też ciężko mi się wypowiadać na temat walki Oli, bo na przykład lubię jedną i drugą, bo Karolina jest u nas w teamie w Szokerze. Jeśli chodzi o Damiana, no to walki ja nie widziałem, tak, także też ciężko mi się w jakiś sposób wypowiadać, no ale wiadomo, no też nie było się z czego cieszyć.
Masz w głowie taką myśl, że za kilka walk chciałbyś się Michałowi zrewanżować, czy raczej chciałbyś, żeby już więcej was razem nie zastawiali i liczyłbyś na jakichś innych przeciwników?
To znaczy, powiem tak, trochę odpowiem tak długo na to pytanie. Wiadomo, łatwiej się przygotowuje na kogoś w momencie, gdy się kogoś, nie wiem, nie lubi, kogoś się nie zna i tak dalej. Ja naprawdę Michała bardzo szanuję, lubię go jako sportowca, ale jako człowieka jest naprawdę fajnym gościem. Ale wydaje mi się, że też oglądając walkę, w żaden sposób nam W żaden sposób mi czy Michałowi nie pozwoliło to wywołać tej agresji, która jest potrzebna po prostu w walce. A jeśli chodzi o taką moją podrażnioną dumę, no to wiadomo, jest ta duma podrażniona i tam, czy może nie duma, bo ja nie jestem, że, ale wiadomo, że każdy chce tą walkę wygrać i tak dalej. I ja bym chciał taki rewanż, tak? No ja bym chciał taki rewanż i Michał też jest takim chłopakiem, który też na pewno jak przygotował się do tej walki, to pewnie wolałby też walczyć może z kimś innym, też by też to powiedział, ale to jest sport, to są nasze marzenia i na tym to wszystko polega, że jesteśmy pracownikami danej federacji i jest po prostu robota do wykonania, prawda? Teraz wiadomo, że jeśli chodzi w perspektywie paru walk, no to wiadomo, bo wiadomo, że jeśli Michał teraz ze mną wygrał, to jemu taki rewanż ze mną nic mu tak naprawdę w tym momencie nie daje, bo on zrobił sobie jakiś tam coś zyskując tą walką, to teraz musi to po prostu dalej przekuć i iść tam dalej wyżej w rankingach, a dla mnie teraz jest czas na odbudowę i po prostu zmierzenie się z kimś innym. Ale jeśli będzie taka walka, to mi na pewno będzie dla mnie na pewno będzie łatwiej teraz tą walkę wziąć, prawda? Bo ja bym chciał wziąć ten, kurczę, ten rewanż i mocno myślę o tym rewanżu, bo chciałem bardzo tą walkę wygrać, ale no niestety Michał był lepszy. A jak do tego będzie podchodził Michał, to też ciężko mi jest powiedzieć. Na pewno czy będzie rewanż, czy nie będzie rewanżu, to na pewno dalej będziemy się lubić.
Albert, jak dużo kilogramów zbijałeś i jak dużo przytyłeś już po walce? O takiej kurde okrąglutki się zrobiłeś trochę.
Tak, a chodzi ci teraz ile ważę? To tak, w ostatnim tygodniu właśnie wielkie pozdrowienia dla mojego dietetyka Marcina Ostaszewskiego i dla Smacznego Boksa, bo naprawdę zrobili, ja szczerze, teraz tak znowu tak naokoło powiem, bardzo łatwo zrobiłem tą wagę i nawet jak wrzucałem tam na relację, tam Mikołaj mi grał na gitarce, to w ogóle jak szybciej grał, to mi szybciej kilogramy schodziły. Zrobiłem wagę bardzo łatwo, tak naprawdę to nie wiem, zrobiłem 10 minut byłem w wannie raz, potem byłem 5 minut drugi raz, ta waga naprawdę mi zeszła bardzo fajnie. Troszeczkę może za dużo odbiłem na walkę, ale to wiadomo, człowiek się uczy na błędach, ale ogólnie zrobiłem naprawdę bardzo dobrze wagę. No teraz to najgorsze pytanie, no ile zbijałem? No w ostatnim tygodniu to było, a nie dużo, nie dużo. W ostatnim tygodniu to była tylko taka delikatna szósteczka. No, może 6,5. Aczkolwiek teraz, jak byłem ostatnio w Gliwicach, to niestety waga została w Gliwicach. No i nie wiem dokładnie ile ważę. Ale 4 dni temu wchodziłem na wagę. No i było, dziewiątka była z przodu.
No, było tak w takich naprawdę mocnych drelichach, w ciuchach, bez traperów, to było takie 91. Nie no, wróciło sporo, także no tak, ja tak wydaje mi się, że jakbym teraz się wziął, poruszał i tak dalej, no to przypuszczam tak normalnie, tak ważę, jakbym się zważył z rana gdzieś z 88 kilo, przypuszczam, że już mam, 88, 89 na pewno.
Albert, co teraz? Czekasz na kolejną walkę, którą zaproponuje ci Federacja KSW, czy będziesz chciał gdzieś zawalczyć na przetarcie za granicą, czy masz jakąś opcję okna w kontrakcie, że możesz gdzieś zawalczyć? Jak to wygląda?
To znaczy, na pewno moja następna walka będzie na KSW. Nie wiem, tak naprawdę, ja wiem, znaczy inaczej, mam zakontraktowaną walkę, wiem, jak to jest, wygląda w kontrakcie, nie wiem, może ta walka będzie trochę wcześniej. Tak naprawdę to dopiero mamy się spotkać i rozmawiać. Dużo zależy od zdrowia, tak? Czyli mam tam jakieś, czasami to wiadomo, że każdego coś boli, no i w poniedziałek mam tam zrobić 2 rezonanse i będę coś wiedział, czy można siadać do rozmów i no i podjąć jakieś takie <clears throat> konkretne decyzje. No na razie no, jestem pracownikiem KSW i na razie nie muszę myśleć, żeby tak na przykład gdzieś bić się poza federacją. No nie wiem, no, chciałbym na pewno odbudować się w KSW. Mam nadzieję, że usiądziemy w ten poniedziałek, będę po wszystkich badaniach i po prostu podejmiemy jakąś tam, <clears throat> zadeklarujemy się i po prostu będziemy mogli się z Arturem w jakiś sposób określić, gdzie, co i jak, i będę mógł o tym mówić. Ale wydaje mi się, że to będzie KSW.
Widziałeś Colby Covington, Kamaru Usman?
A szczerze nie widziałem. Szczerze nie widziałem. Wstałem na Oscara, bo tak kurczę jakoś wcześniej kimnąłem, wstałem na Oscara i kurczę smutno mi było strasznie po tej walce. Obejrzałem następną walkę i usnąłem, a nie zdążyłem sobie nagrać gali i dopiero tak naprawdę mam obejrzeć w ten piątek sobie obiecałem, że sobie obejrzę. Także nie widziałem. Słyszałem tylko, że było troszeczkę takich dyskusji na temat samego przerwania. To też, ale ciężko mi w jakiś sposób się do tego odnieść. Ja też tak galę jak oglądam, to lubię sobie tam analizować, oglądać, żeby potem właśnie coś powiedzieć. No też jestem sam zawodnikiem, ale no mega jaram się MMA i też podziwiam tych chłopaków z mojej wagi, niżej, wyżej. Także no, szykuje się mega walka i na pewno muszę sobie ją nadrobić, ale po prostu takich troszeczkę dużo miałem innych tematów, żeby to zrobić. Także może ciebie zapytam, bo Bo może wysłucham ciebie, jak ty odnośnie tego samego przerwania.
No słuchaj, ja obejrzałem ją dopiero wczoraj, też przyznam, miałem <laughs> dużo innych spraw na głowie dosłownie. Moim zdaniem przedwczesne przerwanie, zobacz sobie to, oceń, napisz mi SMS czy na Messengerze, co o tym sądzisz. Uważam, że za wcześnie to była walka mistrzostwa, zostało minutę do końca, bardzo wyrównana na kartach sędziowskich walka, też.
No właśnie karty widziałem. Karty właśnie też widziałem i też właśnie mnie zdziwiło, że to przerwanie, że były jakieś tam niuanse odnośnie tego przerwania, bo z tego co wiem, no wiadomo, jeśli Kamaru by chyba tam wygrał tą piątą rundę, to by mógł być jeden sędzia punktował na Colby'ego, jeden chyba remis i czyli byłby taki, tam na remis byłaby ta walka, tak?
No ja ją punktowałem właśnie pod kątem programu, który mamy nagrać chyba jeszcze dzisiaj albo jutro, już kurde w sumie zapomniałem o tym programie. No i punktowałem ją do piątego starcia na remis, a piąte było takie do momentu, no nie no, dla Kamaru już nawet był knockdown, więc myślę, że kto dalej teraz dla Kamaru, bo mówi się, co myślisz, że Jorge Masvidal?
No wydaje mi się, że to jest najlepsza opcja i na pewno takie starcie gwarantujące emocje, choć Kamaru pokazał, że naprawdę jest świetnym zapaśnikiem i raczej on się, mi się wydaje, że nie będzie się bił z Jorge. Jorge jest mega dynamiczny, mimo swojego takiego dużego zasięgu, przy swojej bardzo dobrej pracy na nogach, wydaje mi się, że na pewno będzie lepszy na nogach Masvidal. Masvidal potrafi nagle przyspieszyć i tak dalej. No jeśli pracuje Kamaru, to raczej Kamaru potrafi trafić, ale w jakimś tam bliskim jakimś dystansie, a Masvidal nagle rozciąga, a nagle jest zryw w przód i wydaje mi się, że po prostu Usman zawalczy, jeśli będzie taka walka z Masvidalem, przynajmniej ja bym tak zrobił, jakbym był Usmanem, że go po prostu poklei. Że go po prostu poskleja i tak dalej, bo też pokazał, że nawet, nie wiem, trzymając na siatce 5 rund Tyrona Woodleya, to widać, że temu chłopakowi nie ucieka kondycja i też mi się wydaje, że może tak być, że po prostu Usman będzie chciał zrobić nudną walkę, choć no to jest naprawdę prawdziwy bad boy Masvidal i na pewno w tym pojedynku będę całkowicie za Masvidalem. Wydaje mi się, że będzie na pewno dużo lepszy kurs na Usmana, przepraszam, słabszy kurs na Usmana, czyli lepszy na Masvidala, ale jak ja bym miał stawiać, to bym postawił jakieś może nawet TKO, trzecia, czwarta runda dla Masvidala.
A ty grałeś w ogóle w UFC na konsoli?
Grałem, ale jeszcze w to najnowsze nie grałem, to chyba trójka jest najnowsza, nie? Wcześniej jeszcze grałem jeszcze na Xie 360 i potem było chyba, miałem przyjemność granie na UFC 2 chyba na Playu czwórce mogłem grać?
A, chyba tak.
Tak, no to chyba w UFC 2 miałem przyjemność, no fajna zabawa, a nam nawet jak nigdy nie miałem czasu właśnie tak jakoś pograć, gdzieś tam lubiłem sobie jakąś strategię sobie pyknąć albo w jakąś taką strategię ekonomiczną, to lubiłem sobie czasami na PC pyknąć, to pierwszy raz w życiu kupiłem sobie właśnie teraz konsolę. No i na razie odpaliłem FIFA tą 20, ale grałem 10 razy i wygrałem raz, także to nie jest chyba gra dla mnie. I właśnie dobrze, że powiedziałeś tutaj z UFC trójką, bo konsolę kupiłem przedwczoraj, także muszę coś chyba jednak pomyśleć, bo to jednak nie jest sport dla mnie. Choć bardzo lubię oglądać piłkę nożną.
Powiedziałeś o strategiach. W jakie strategie najbardziej lubisz grać? Bo ja też, słuchaj, mam konsolę od jakiegoś, nie wiem, pół roku, ale potrafię zejść sobie wieczorem do mojej piwniczki, tam gdzie mam studio i kurde, jest ta konsola, ale słuchaj, jest Heroes trójka na przykład, jest ogień na kompie Heroes trójka i te wszystkie gierki się kurzą. W jakie ty strategie najczęściej lubisz grać?
Nie no, jeśli chodzi, to ja na przykład kiedyś bardzo lubiłem taką grę Kozacy. Lubiłem sobie grać tak, Cossacks. I tam było w jedynkę to były European Wars, Napoleonic Wars, potem w dwójkę, potem były Kozacy trójka, to lubiłem właśnie takie strategie czasu rzeczywistego, to jest RTS-y chyba się nazywają. Bardzo lubiłem też Warcrafta z taką fabułą, najpierw zwykły Warcraft, potem ten dodatek Frozen Throne. A jeśli chodzi ostatnio, to ostatnio, bo tak miałem, że z rok to w ogóle nie grałem, kupiłem Battlefielda, chyba jedynkę jakąś taką strzelankę, żeby coś tam pyknąć. Potem nie było czasu grać i ostatnio grałem w Anno.
Anno Domini, tak?
Tak, Anno, że tam rozwój miasta i tak dalej, także też takie fajne, wkręcające. A ostatnio, nawet jak byłem w Empiku, to zastanawiałem się, czy nie wziąć tam chyba jakiś nowy w ogóle Warcraft wyszedł, ale nie wiem, czy to będzie podobny Warcraft, tak jak był wcześniej. A jeszcze wcześniej dużo to lubiałem bardzo gry z serii Medieval, Shogun Total War, wszystkie Total War, także też mi się mega podobały kierowanie tymi dużymi oddziałami na polu walki, no fajnie, no tam kiedyś na gry było trochę więcej czasu, ale to też jest taki, nie wiem, jak jest okazja, to teraz na pewno będę sobie czasami coś tam pykał.
A urodzony strateg.
Nie, no tam strateg, nie no, ale to jest naprawdę coś fajnego. No w Kozaków to naprawdę pamiętam, że dużo, no wiadomo, w Age of Empires no to grałem wszystkie części, wiadomo, nie?
O, Age of Empires to jest klasyk.
Age of Empires naprawdę fajna, fajnie, jeśli chodzi o stronę takiej fabularnej, fajna kampania, fajnie można pograć także online, z kim się zetrzeć, no ale no niestety jak się gra już przez internet, jak już tam wchodzą te kurcze koty, no wiadomo, to jak oni grali w tych czasach, kiedy dopiero to wchodziło, no to niestety ja byłem rozbijany w pień, pewnie nie znałem nawet wszystkich opcji tej gry, ale no naprawdę coś fajnego, no cały czas trzeba myśleć, szybko reagować. Te RTS-y mi się naprawdę podobają. Chyba to RTS się nazywał, z tego co pamiętam.
Chyba tak, no bo RPG to są przygodówki, a RTS-y to są chyba właśnie strategie czasu rzeczywistego. Jakie plany na święta i Sylwestra?
Nie no, to tak.
Sylwestra, to jak powiem, to na pewno może być różnie, bo ja się urodziłem 1 stycznia, więc w ogóle zawsze mi dodają, kurczę, jestem 89 rok i zawsze mi dodają, kurczę, przecież, że mam więcej lat. Zawsze widzę, tak nie wiem czemu tak, z czego tak wynika, ostatnio na Sherdogu to zmienili. Ale to tak mówię, to jak będzie Sylwester, to pewnie będzie z jakąś imprezką dodatkową i torcikiem, bo zawsze żonka mi robi. A co, no w święta no to trzeba się solidnie najeść, prezenty trzeba pootwierać, mam nadzieję, że dużo rózg nie dostanę. Coś tam komuś kupiłem, także mówię od razu rodzinie, jak będzie oglądała, to nie, żeby nie było, bo ja komuś coś kupiłem, też chcę coś dostać, nie? Że nie, żeby nie było, wiesz co chodzi, bo to wiesz, bo to są koszta, a nie ma prezentów, nie? Także fajnie by było, żeby coś było. No a co, no ja bardzo lubię ten okres świąteczny, lubię spędzać z rodziną, także no ja się zawsze jaram świętami, czekałem i naprawdę bardzo długo wierzyłem w świętego Mikołaja. Tak naprawdę to się, no stosunkowo w stosunku do innych dzieci, to się później dowiedziałem, że on nie istnieje. Znaczy istnieje, ale ja akurat się dowiedziałem, że dla mnie, że nie istnieje, no.
Także kochana rodzino, pamiętajcie o Albercie. Dziękuję.
Tak jest. I chciałem powiedzieć, że zawsze moja siostra, nigdy nie mam, bo jak masz tą kutię, taką, że sobie łapiesz migdała w tym maku, to nigdy nie mogę trafić, bo tam jest tak, że jest jeden migdał na całą rodzinę i kto złapie migdała, nie? I ja potrafię zjeść pół tej kuti i tak nie mogę trafić tego migdała, bo kto złapie migdała, to ma szczęście, nie? Zresztą, dobra, nie będę się rozgadywał, bo ja do głupoty teraz gadał, nie?
Nie, ale to dobre, ja słyszałem o tym zwyczaju, u nas nigdy jakoś tego nie było, wiesz?
No ja się, stary, to jest tak przecież tuczące, słodkie i tak dalej. Naprawdę ciężko zjeść pół takiej misy, nie? Ja na przykład nie mogę trafić, nie? A ja na przykład moja siostra potrafi na przykład trzeci rok z rzędu już trafiać tego migdałka, nie? No naprawdę, to jest takie, uważam, że to powinno być u nas w rodzinie zmienione, żeby tej potrawy już nie było, albo niech każdy stanie po migdale i spokój, nie? To wtedy możemy się zgodzić. No a ogólnie, no to ja strasznie lubię święta, no niestety teraz będzie taka pogoda bardziej wiosenna, ale to dobrze, bo ja mam 6 sióstr i jak zawsze jest śnieg, to wiadomo, kto musi odśnieżać, prawda? Także przynajmniej nie będę miał odśnieżania w tą zimę, no. A czy w te święta, no przepraszam.
Ty to w ogóle we wszystkim znajdziesz zawsze jakiś dobry, jasny punkt, co?
No słuchaj, no trzeba, no co ja mam brać i płakać, no kurna, jestem, słuchaj, mam fajną żonę, mam fajną rodzinę, mam super kibiców, super ludzi naokoło siebie, no pogadamy sobie, no cóż, no tak naprawdę no, trzeba się cieszyć z życia, no nie będę chodził i cały czas narzekał i tak dalej, no to jak jakieś takie, nie wiem, żale, to można chwilę przemyśleć, ale no trzeba przede wszystkim myśleć pozytywnie, no. Same pozytywy, tak jak ty mówisz.
Same pozytywy. Dzięki bardzo, Albert, za poświęcony czas.
Trzymaj się. Dziękuję bardzo za wywiad i życzę wszystkim dużo zdrówka i szczęścia i żeby się uśmiechała do was każda gwiazdka w te święta.
I żebyście migdały znajdowali bez...
Tak, i żeby koniecznie był migdał. Życzę każdemu migdała w te święta. <laughs> No, dzięki.